Witaj na naszym kanale. Wyobraźcie sobie. Spróbujcie przenieść się w czasie i przestrzeni. Poczujcie atmosferę dnia, który na zawsze zmienił sposób, w jaki patrzymy w niebo. Dzień, w którym granica między nauką a niewyjaśnionym stała się niezwykle cienka. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Data, która dla wielu zapisała się w pamięci jako dzień niezwykłego zjawiska. Dzień, który miał być świętem astronomii, a stał się czymś o wiele bardziej zagadkowym. Meksyk tętnił życiem, pulsując energią milionów ludzi. Ulice wypełnione gwarem rozmów, zgiełkiem samochodów i wszechobecnym oczekiwaniem. Wszyscy w napięciu, w oczekiwaniu na całkowite zaćmienie słońca. Przygotowania trwały od tygodni, specjalne okulary w dłoniach, wzrok skierowany ku górze. Gdy księżyc powoli, lecz nieubłaganie zasłania słońce, zapada cisza. Cisza pełna podziwu, szacunku i lekkiego niepokoju. Światło dnia ustępuje miejsca niesamowitemu, szaro-buremu zmierzchowi. Ale wtedy, w tym niezwykłym momencie, pojawia się coś jeszcze. Coś, co wykracza poza ramy naukowych wyjaśnień i ludzkiego zrozumienia. Nie na drodze zaćmienia, tam, gdzie powinien znajdować się cień księżyca, lecz gdzie indziej, w zupełnie innym miejscu na niebie. Skupisko jasnych, metalicznych obiektów odbijających światło w sposób, który wydaje się niemożliwy. Nieruchomych i cichych, zawieszonych w powietrzu, jakby przecząc prawom fizyki. Na początku myślicie, że to złudzenie optyczne, gra świateł, miraż wywołany niezwykłą atmosferą zaćmienia. Ale nie jesteście sami w tym doświadczeniu. Tysiące ludzi w całym mieście widzą to samo, ten sam niezwykły widok na niebie. To nie jest ulotne spojrzenie, przelotny błysk, który można zignorować. To flota, formacja, zorganizowana armada, układ obiektów, który sugeruje celowe działanie i kontrolę. Nieruchoma, obojętna na zaćmienie, jakby prawa natury nie miały na nią wpływu. Zdumienie miasta zamienia się w konsternację. Niedowierzanie miesza się z ciekawością, a nawet strach, podsycany przez nieznane i niewytłumaczalne. Zaćmienie staje się tłem dla większej tajemnicy, dla pytania, na które nikt nie potrafi znaleźć odpowiedzi. Przez ponad godzinę te obiekty pozostają na niebie, niezmienne i nieporuszone, ciche i realne, namacalne dowody na coś, co wymyka się wszelkim definicjom. Dzień przeznaczony na kosmiczny cud, na rzadkie i piękne zjawisko astronomiczne, staje się dniem głębokich pytań, dniem, który podważa nasze przekonania o wszechświecie i naszym miejscu w nim. Co wy i miliony innych ludzi naprawdę widzieliście tego dnia? Co kryło się za tą niezwykłą manifestacją na niebie?
Niebo nad Meksykiem nigdy nie było już takie samo. Ten dzień na zawsze zmienił perspektywę, z jaką patrzymy w górę, w gwiazdy. Powoli opuszczacie okulary do zaćmienia, a wasze oczy, przyzwyczajone do ciemności, zaczynają rejestrować to, co dzieje się na niebie. Jesteście zahipnotyzowani dziwnymi światłami, które tańczą na tle pociemniałego nieba. Ich ruch jest nieprzewidywalny, a blask fascynujący. Czy to balony, które ktoś wypuścił na nocne niebo? A może to jakiś nowy rodzaj latających lampionów? Satelity odbijające światło słoneczne? Ale one poruszają się po stałych orbitach, a to, co widzicie, jest zbyt chaotyczne, zbyt żywe. Nie są zbyt jasne, zbyt kontrolowane, aby być naturalnym zjawiskiem. Ich intensywność i precyzja ruchów wykluczają przypadkowość. Wokół was nieznajomi potwierdzają to, co widzicie, wymieniając się pełnymi niedowierzania spojrzeniami i szeptami. To nie jest halucynacja, zbiorowe złudzenie, ani sen. To dzieje się naprawdę, tu i teraz. Obiekty zmieniają kształt, płynnie transformując się z jednej formy w drugą, jakby były żywymi organizmami. Niektóre w kształcie dysku, idealnie okrągłe, jakby wycięte z metalu. Inne kuliste, lśniące w blasku zaćmienia, emanujące własnym, wewnętrznym światłem. Poruszają się w idealnej zgodzie, jakby były sterowane jedną, niewidzialną ręką, wykonując cichy, skoordynowany balet, taniec świateł, który zapiera dech w piersiach. Bez dźwięku, bez silników, absolutna cisza. Tylko pulsujące, samoistne światło, które zdaje się pochodzić z innego wymiaru. Niektóre odrywają się od głównej formacji, jakby eksplorowały otaczającą przestrzeń, a potem ponownie dołączają do formacji, tworząc jeszcze bardziej skomplikowane wzory. Próbujecie je policzyć, ale szybko się poddajecie. Jest ich zbyt wiele, zbyt chaotyczne, aby to było możliwe. Tłum jest oszołomiony, wpatrzony w niebo z otwartymi ustami. Podziw, niepokój i zachwyt mieszają się w powietrzu, tworząc gęstą atmosferę napięcia i oczekiwania. To nie jest zwykłe zjawisko. To coś, czego nikt z was nigdy wcześniej nie widział. To masowe spotkanie, niemożliwe do zignorowania, wydarzenie, które na zawsze zmieni wasz sposób postrzegania świata. Wspomnienie tych świateł będzie was prześladować na zawsze, pozostawiając niezatarte ślady w waszej pamięci.
Instynktownie kamery unoszą się w niebo, a tłum, jak jeden mąż, kieruje obiektywy ku nieznanemu. Duże kamery, relikty przeszłości, ale wciąż niezawodne. Te nieporęczne urządzenia były wtedy szczytem techniki. I magnetowidy V H S nagrywają spektakl z każdej strony. Każdy chce uchwycić ten moment, zatrzymać go na zawsze. Materiał jest niezwykły, zaskakujący w swojej autentyczności.
Wiele perspektyw z różnych punktów widzenia. Synchronizowane ruchy, jakby orkiestra dyrygowała niebem. Niezaprzeczalne dowody. Nie można tego zignorować, nie można tego podważyć. Taśmy pokazują te same formacje, te same kształty, które przeczą znanym prawom fizyki. Te same niemożliwe manewry w całym mieście. Niezależnie od lokalizacji, kamery rejestrują to samo. Kamery, odporne na histerię, zachowują zimną krew w obliczu niewyobrażalnego. Stają się bezstronnymi świadkami. Obiektyw rejestruje prawdę bez emocji, bez uprzedzeń. Dziesiątki lat później echa tego dnia wciąż pobrzmiewają. Badacze nadal analizują ziarnisty materiał, szukając odpowiedzi, które wymykają się zrozumieniu. Ogromna ilość materiału wideo czyni ten przypadek wyjątkowym, bezprecedensowym w historii badań nad U F O. Kamień węgielny historii U F O. Fundament, na którym opierają się dalsze spekulacje i analizy. Taśmy to więcej niż dowód. To okno na coś, czego nie potrafimy pojąć. To trwały zapis dnia, w którym niebo zostało najechane. Dnia, który na zawsze zmienił nasze postrzeganie wszechświata.
Po wszystkim oczekujecie odpowiedzi od urzędników. Żadnych nie ma. Rząd milczy. Żadnych wyjaśnień, żadnych zaprzeczeń. Powstająca próżnia rodzi spekulacje. Gdyby to było zwyczajne, dlaczego by tego nie powiedzieć? Naukowcy oferują niewiele jasności. Zjawiska meteorologiczne? Wenus? Dowody nie pasują. Obiekty były widziane przez miliony, filmowane z każdej strony. Oficjalne milczenie i naukowy sceptycyzm tylko pogłębiają tajemnicę. Wydarzenie staje się publiczną zagadką, podsycającą debatę przez dziesięciolecia.
Wydarzenie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zmieniło wszystko. Już nie samotny świadek w ciemności. Teraz miliony widzą i nagrywają to samo zjawisko. Badacze przechodzą od anegdot do danych, analizując setki taśm. Świadkowie to zwykli ludzie, co dodaje wiarygodności wydarzeniu. Stygmat zanika, zjawisko staje się powszechne. Flota z Meksyku wyznacza nową erę. Masowe obserwacje, masowe dowody. Byliście częścią momentu, w którym badania U F O ewoluowały.
Umysł szuka pocieszenia w tym, co znane. Sceptycy sugerują ptaki, balony lub kosmiczne śmieci, ale obiekty były metaliczne, ciche i poruszały się z inteligencją. Kamery na podczerwień pokazują sygnatury cieplne, żadnych ptaków ani balonów. Masowa halucynacja? Mało prawdopodobne, przy tak wielu kamerach nagrywających to samo. Każde konwencjonalne wyjaśnienie zawodzi. Tajemnica pozostaje tak głęboka jak zawsze.
Wydarzenie staje się legendą. Filmy dokumentalne, książki i talk showy uwieczniają tę historię. Materiał filmowy jest ikoniczny, tajemnica trwała.
W Meksyku wywołuje falę obserwacji nieba i publicznej fascynacji. Flota staje się narodowym symbolem, wspólnym doświadczeniem. Zmienia narrację. U F O nie są już marginesem, lecz zbiorową tajemnicą. Legenda trwa, przypominając o nieznanym ponad nami.
Dziesięciolecia później dziedzictwo trwa. Wydarzenie ustanowiło nowy standard dowodów. Setki filmów, niezliczeni świadkowie. Obywatelscy badacze stają się centralnymi postaciami w poszukiwaniu prawdy. Tajemnica pozostaje nierozwiązana, inspirując nowe pokolenia. Dla tych, którzy tam byli, to było zmieniające życie doświadczenie. Pamięć to więź, świadectwo niezwykłości. Dziedzictwo żyje w umysłach i na taśmach.
Pozostajemy z pytaniami, nie odpowiedziami. Czy to była wizyta, czy masowa iluzja? Dowody wymykają się łatwym wyjaśnieniom. Miliony to widziały, setki to nagrały. Czy to wszystko można zlekceważyć? Flota z Meksyku to nie odpowiedź, lecz wyzwanie dla naszego zrozumienia. Poszukiwanie prawdy trwa, napędzane podziwem i pamięcią. Pytanie wciąż wisi w gwiazdach. Co widzieliście tamtego dnia? Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.